Polskie Radio Białystok.
To jest pierwszy odcinek, takich odcinków mamy cztery w tej chwili.
Rzeczniczka Straży Granicznej porucznik Anna Michalska.
Każdy z nich musi mieć długość zgodnie też z umowami co najmniej pięć kilometrów. Czyli w tej chwili budowane jest około dwudziestu kilometrów równocześnie.
W tamtą stronę jeszcze mamy trzydzieści kilometrów do Krynek, a z kolei na północ do Nowego Dworu. Prace ruszyły praktycznie parę godzin po przejęciu placu budowy.
Członek zarządu Unibepu Adam Poliński.
Rozpoczęliśmy od przygotowania drogi technologicznej, tak żeby mogły wjechać maszyny i żeby mogły wykonywać pierwsze roboty palowe. Pierwsze pale zostały wywiercone, uzbrojone i zalane. I zgodnie z harmonogramem będziemy się poruszać w kierunku Kuźnicy, ale też będziemy rozpoczynali pracę na kolejnych odcinkach. Daj trochę do przodu. Ten kilometr, półtora kilometra dziennie średnio można powiedzieć ogrodzenia trzeba realizować. Oczywiście realizujemy go w określonym ciągu technologicznym, więc to nie jest tak, że wchodzimy w dane miejsce i po jednym dniu w tym miejscu.
Już stoi płot.
Tak, tylko pewne prace prowadzimy, następne po kilku dniach, następne po kilkunastu. No ale w sumie średnio, tak jak powiedziałem, no musimy się poruszać w takim tempie, żeby pięć sześć kilometrów tygodniowo ogrodzenia powstawało.
Placówka Straży Granicznej w Kuźnicy zabezpiecza te dwa odcinki granicy państwowej, gdzie są prowadzone prace.
Zastępca komendanta placówki Straży Granicznej w Kuźnicy, major Arkadiusz Tomaszewski.
Wynika to z tego, że odsłonięta jest bezpośrednio sama linia granicy. Zdjęte są zabezpieczenia w postaci koncentriny i tutaj te odcinki oczywiście są pod naszym szczególnym nadzorem.
Ta budowa niedawno się dopiero rozpoczęła, ale czy już mieliście jakieś ze strony Białorusinów prowokacje dotyczące tej budowy?
Do chwili obecnej nie mieliśmy, nie odnotowaliśmy żadnego incydentu, jeżeli chodzi o stronę białoruską.
Bariera ma być ukończona w czerwcu, ale mówimy o tej barierze fizycznej, bo równocześnie będzie też budowana bariera elektroniczna, czyli mówię tutaj o czujnikach, o kamerach, które będą umiejscowione wzdłuż tej bariery fizycznej. Cały ten system elektronicznej ochrony ma być oddany, myślę, że będzie uruchomiony około września.
Inwestycja jest prowadzona no, metr od granicy. W takiej lokalizacji stawiamy tę barierę, więc mogą się zdarzyć no, rzeczy, na które jako firma budowlana nie mamy wpływu, ale chciałbym podkreślić, i to widać od pierwszego dnia, bardzo duże zaangażowanie, bym powiedział znakomitą współpracę tu z wszystkimi służbami. One dbają o bezpieczeństwo naszych ludzi, którzy tu pracują. Oczywiście dbają o bezpieczeństwo całej granicy i można powiedzieć naszego kraju. Obyśmy mogli współpracować przez cały czas bez zakłócenia z zewnątrz.
To na pewno będzie bardzo ważny, potrzebny element ochrony granicy. Dzięki temu mniej funkcjonariuszy będzie mogło być bezpośrednio na linii granicy. My będziemy też część naszych struktur etatowych będziemy musieli przebudować, ponieważ będą specjalne zespoły funkcjonariuszy, którzy będą reagować na te sygnały, które będą docierały do nas czy z kamer, czy z tych czujników. Będą to osoby też, które będą cały czas obserwowały granicę z monitorów kamer.
Polskie Radio Białystok.